Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym wideo treningu. Dzisiaj przygotowałem dla Was zestaw na dolne partie ciała z wykorzystaniem odważnika kettlebell. W zasadzie to jest mój trening, który zaraz wykonam, ale pomyślałem, że czemu nie mam dla Was go nagrać i po prostu później go tak obrobić, żebyście mogli go wykorzystać, więc ja przejdę sobie do treningu, później go oczywiście przerobię. Dodam voice-over w tle, żebyście mogli posłuchać komentarzy, co jest ważne przy tym, przy wykonywaniu danego ćwiczenia. Mam nadzieję, że przebierzecie się w sportowe ciuchy i potrenujecie razem ze mną albo wykonacie podobny trening. Jeżeli nadal nie subskrybujesz mojego kanału, to naciśnij ten czerwony guzik wraz z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z każdą aktywnością, która dzieje się u mnie na kanale. A teraz, żeby nie przedłużać, zapraszam do obejrzenia, a później do wypróbowania tego całego zestawu. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia na macie. Mieć ściągnięte łopatki, wyprostowane plecy, nie pochylać się zbytnio do przodu i napiąć maksymalnie mięśnie swojego brzucha, żeby utrzymać stabilną pozycję swojego ciała. Tego ćwiczenia mieć ściągnięte łopatki, wyprostowane plecy, nie pochylać się zbytnio do przodu i mieć cały czas napięte mięśnie brzucha, żeby i mieć cały czas napięte mięśnie brzucha, żeby utrzymać równowagę swojego ciała. Pamiętajcie, że podczas wykonywania tego ćwiczenia mieć Pamiętajcie, że podczas wykonywania tego ćwiczenia mieć ma... Pamiętajcie, żeby trzecie ćwiczenie z dzisiejszego mojego planu treningowego, czyli zakroki. Spójrzcie, jak ustawiłem swojego ketla, czyli w takim trójkącie go umieściłem między dłonią, barkiem a łokciem. Jeżeli ketla mamy po prawej stronie, tak jak teraz jest pokazane na wideo, to twoja lewa ręka jest maksymalnie wyciągnięta do boku, uniesiona na wysokości twojego barku, a twoja lewa noga wędruje maksymalnie do tyłu i w końcowej fazie ciągniemy kolano jak najwyżej, czyli dodatkowo używamy naszych mięśni brzucha. Wykonałem osiem powtórzeń na jedną i na drugą stronę. Pamiętaj, żeby podczas robienia tego ćwiczenia mieć maksymalnie napięty brzuch, żeby utrzymać równowagę swojego ciała. Zobaczcie, jak ustawiłem ketla.
Trzecie ćwiczenie <clears throat> a łokciem. Jeżeli ket mamy w prawym, w prawej dłoni, jeżeli ketla mamy po prawej stronie, tak jak teraz jest pokazane na wideo, to Twoja lewa ręka jest maksymalnie wyciągnięta do boku, uniesiona na wysokości Twojego barku. I w końcowej fazie miemy kolano jak najwyżej, czy używamy naszych mięśni brzucha.
Soundstripe.
Czyli ostatnie ćwiczenie z dzisiejszego zestawu, czyli wypady do boku, pozycja wyjściowa. Trzymamy ketla podobnie jak w goblet squat, czyli przed klatką piersiową, mocno napięty brzuch i wyciągamy maksymalnie jedną z nóg do boku. Pamiętajcie, że podeszwy cały czas przyklejone do podłogi. Jedna noga jest wyprostowana, a w drugiej wykonujemy pracę, czyli wychodzimy do góry, dostawiamy tą nogę, która była przed chwilą ugięta, do nogi wyprostowanej i powtarzamy sobie osiem razy na prawą i osiem razy na lewą stronę. Ja wykonałem takie trzy serie po szesnaście powtórzeń. Pamiętajcie, żeby podczas wykonywania tego ćwiczenia mieć ściągnięte łopatki, wyprostowane plecy, nie pochylać się zbytnio do przodu i napiąć maksymalnie mięśnie swojego brzucha, żeby utrzymać stabilną pozycję swojego ciała. Uff. To był naprawdę dobry trening. Pamiętajcie, przed tym treningiem wykonajcie porządną rozgrzewkę. Trochę przeszkadzało nam światło, zresztą jak widzicie. Jest taka pora, że raz jest, raz się odbija mocno światło, raz się gdzieś chowa za blokami. Więc takie życie, mam nadzieję, że w postprodukcji to się da jakoś zniwelować. Jeżeli nadal nie subskrybujecie kanału, to wciśnijcie ten czerwony guziczek, zalajkujcie film, jeżeli Wam się podobał, jeżeli coś dla Was nie było jasne, to zostawcie komentarz poniżej albo zadajcie mi jakieś pytanie, jeżeli coś Was dręczy, albo chcecie, że jaki, żebym jakiś specjalny film dla Was nagrał. I do zobaczenia w następnym wideo treningu, w następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło i życzę Wam udanego treningu.
Soundstripe.